I'm a soldier, I'm a soldier.
Cześć wam i chwała, żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Ghosts, e, gameplay na mapie Overlord e, z bronią, jak sami zresztą widzicie, M T A R, z tłumikiem, uchwytem oraz atutami takimi jak Martwa Cisza, Padlinożerca, e, bezkompromisowy oraz raport sytuacyjny. Jeżeli chodzi o pakiet uderzeniowy, jest to pakiet specjalisty, pakiet specjalisty, którego niezbyt lubię, który jest gorszy niż w Modern Warfare trzy, e, ponieważ musimy sobie ustawiać, jakie na tym pakiecie specjalisty, kiedy już go wbijemy, jakie konkretnie chcemy mieć perki, jakie konkretnie chcemy mieć atuty. W Modern Warfare trzy mieliśmy wszystkie pozostałe atuty, których nie wzięliśmy podczas wbijania specjalisty, natomiast tutaj możemy wybrać tylko określoną ilość atutów, określoną ilość punktów, także ja niezbyt lubię tego specjalistę. Dzięki niemu możemy łatwiej wbić Kema, Kema, który jest takim e, najwyższym streakiem, najwyższym gun streakiem. Możemy go uzyskać, zabijając wyłącznie z broni dwadzieścia pięć osób bez śmierci albo dwadzieścia cztery osoby, jeżeli mamy e, atut bezkompromisowego, także ewentualnie warto go tutaj mieć, bo ten jeden kill może robić e, różnicę. E, także słuchajcie, ja nie wiem, czy uda mi się kiedykolwiek wbić Kema, ale kilka razy było blisko. Mam nadzieję, że jak sobie trochę pogram, to prędzej czy później e, uda mi się coś takiego załapać. Tutaj przed chwilą zobaczyliście, jak wykonuję rozkaz polowy i mam zrzut paczki. E, paczkę można jedynie właśnie dostać dzięki wykonaniu rozkazowi, rozka-, dzięki wykonaniu rozkazu. Wykonaniu, wykonując rozkaz bojowy tylko i wyłącznie w ten sposób można dostać i z paczki mi wydropił Gryf. Gryf jest to killstreak pakietu szturmowca, szturmu. Bardzo fajna zabawka, po raz pierwszy grałem tym gryfem. Tutaj odpalacie sobie rakietki. Jest to trochę podobne do jednego z kill streak, jednego point streaków w Black Ops dwa. Natomiast tutaj wystrzeliwuje się rakietki, które zabijają za jednym hitem najczęściej, a tam trzeba było strzelać do przeciwników, no ale to jest tylko taka mała różnica. No i tutaj to latanie jest znacznie fajniej zrobione. Ja tutaj, jak sami widzicie, lewitowałem nad swoją postacią, pilnując, żeby nikt mnie tutaj nie zabił. Ale słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć o broni, którą używam, czyli M T A R. Nie widzicie na razie tego gameplayu tą bronią, ale za chwilę zobaczycie. O M T A R-ze chciałbym wam powiedzieć. E, ponieważ poczytałem trochę na temat tego pistoletu maszynowego i zacząłem się zastanawiać, e, czy tak naprawdę jest dobry, czy nie, ponieważ e, W moim środowisku panuje takie przekonanie, że M T A R jest bronią bardzo dobrą. No i otóż ja bym powiedział, że M T A R nie jest tak dobry. E, dlaczego M T A R nie jest tak dobry? Powiedzmy, jakie są zalety i wady e, M T A R-a? Ja tutaj sobie wypisałem. Przede wszystkim zalety M T A R-a to jest takie. Są, są dwie zalety M T A R-a. Zalety, w których bije on na głowę wszystkie inne pistolety maszynowe. Jedna to jest taka, że ma najmniejszy odrzut w lewo. Jak strzelacie, to najmniej się wychyla w lewo. Wow, zajebiście, zajebista sprawa, naprawdę niezwykle ważna podczas prowadzenia ognia. Tego w ogóle nie można kontrolować, więc no jest to nawet całkiem dobre, ale jedną z największych minus, minusów M T A R-a jest, że wychyla się najbardziej w prawo, więc to jest zupełnie niwelowane przez, przez tą wadę. A druga największa zaleta tego pistoletu maszynowego jest taka, że e, kiedy będziecie strzelali e, poza dwadzieścia metrów, e, czyli w zasięgu dwudziestu, poza zasięg dwudziestu metrów, kiedy M T A R ma najmniejszą efektywność obrażeń na jeden pocisk, bo ta efektywność obrażeń na jeden pocisk spada od pewnego poziomu, kiedy strzelacie do przeciwnika, który jest oddalony o piętnaście metrów od was, kula coraz mniej zadaje obrażeń, aż do dwudziestu metrów, gdzie zaczyna zadawać obrażenia minimalne. E, zupełnie najmniejsze obrażenia od kuli na M T A R-ze i one wynoszą dwadzieścia pięć. I to jest najwyższa wartość, dwadzieścia pięć obrażeń na kulę poza zasięg efektywny broni, najwyższa wartość wśród pistoletów maszynowych. Czyli M T A R-em można by się domyślać, że dobrze jest strzelać poza zasięg efektywny broni, czyli jak strzel-, prowadzicie ogień, e, poza dwadzieścia metrów, e, do przeciwnika oddalonego dwadzieścia metrów albo i więcej, wtedy zadajecie najwięcej obrażeń minimalnych, tak jakby. No ale od tego są, e, karabiny szturmowe tak naprawdę. Jeżeli chcecie grać na duży dystans, e, to bierzecie karabin szturmowy, a nie pistolet maszynowy. Albo bierzecie sobie ewentualnie L K M A, czyli lekki karabin maszynowy, bo to są bronie na e, średnie i długie dystanse, a nie pistolety maszynowe, które są przeznaczone na bliski dystans. Tylko i wyłącznie bliski dystans. Zresztą pistolety maszynowe mają na przykład najmniejszy rozrzut kuli, kiedy strzelacie z biodra. E, tak, najmniejszy spośród wszystkich broni, bo one są dedykowane bliskim dystansom. E, I teraz taka ciekawostka. E, jakie są minusy, największe minusy M T A R-a? Po pierwsze, jest to masakrycznie wielki czas przeładowania, ponieważ ten czas przeładowania jest nawet większy niż w karabinach szturmowych, co nie powinno mieć w ogóle miejsca w przypadku pistoletów maszynowych, ale jest większy. Zresztą w każdej grze M T A R ma chyba największy czas przeładowania albo jeden z największych. Po drugie, ilość pocisków na minutę to jest osiemset dziesięć, to jest jedna z najmniejszych wartości wśród pistoletów maszynowych, a po trzecie odrzut pionowy jest naprawdę dosyć duży, więc jeżeli strzelacie na duże odległości tą bronią, to Trudno jest ją kontrolować. Ja kiedy pierwszy raz zagrałem M T A R-em, to sobie się chwyciłem za głowę, o ja pierdzielę, jak mogę kontrolować ten odrzut. Nie grajcie bez uchwytu na tej broni, ewentualnie również bez tłumika, bo to redukuje odrzut. To są po prostu dodatki, które musicie mieć. A jako że najwyższy czas przeładowania jest przy M T A R-ze, musicie mieć po prostu zręczne ręce. Atut Sleight of Hand, zręczne ręce musicie mieć. To jest wasz must have, który powinniście mieć w podstawowych perkach, podstawowych atutach. Ja akurat go miałem tutaj jako pierwszy atut specjalisty, ale powinien go mieć jako podstawę, czyli zwinne ręce, jeżeli używacie M T A R-a, to jest po prostu must have kompletny. I co ciekawsze, mimo tego, że posiada M T A R jedną z najmniejszych wartości pocisków na minutę oraz średnią wartość obrażeń od kuli w efektywnym zasięgu, czyli do piętnastu metrów, to zabija najszybciej praktycznie do dwunastu metrów. Czyli jeżeli pojedynkujecie się z kimś do dwunastu metrów, jesteście z tym przeciwnikiem oddaleni o dwanaście metrów od siebie, to jeżeli on nie ma wektora, to macie szansę znacznie większego ubić niż on was, ponieważ wektor jest bronią, która najszybciej zabija do dwunastu metrów. Natomiast M T A R po dwunastu metrach jest kompletnie masakryczną bronią, jeżeli chodzi o szybkość zabijania, i jest najgorszy z pistoletów maszynowych. Także kompletnie, kompletnie nie bierzcie go na takie mapy jak właśnie tutaj macie Overlord, kompletnie nie bierzcie go na mapy e, takie jak Whiteout, takie, gdzie są po prostu masakryczne, duże odległości, ta broń się kompletnie tam nie nadaje. Ta broń nadaje się najlepiej na takie mapy jak Strike Zone, który jest chyba najmniejszą mapą w Call of Duty Ghosts. Również na takie mapy jak Sovereign, Octane, Tremor, Freight lub Flooded. To są mapy, gdzie jest dużo pomieszczeń, gdzie możecie się trzymać w budynkach, gdzie jest mała szansa, że was wypchnie gdzieś poza ten budynek, że zrespi was w dużej odległości poza budynkiem. Pamiętajcie, używając M T A R-a, walczcie w bliskim dystansie, ponieważ w, bli- w bardzo bliskim dystansie do dwunastu metrów ta broń jest jedną z najbardziej zabójczych broni. Ale niestety, w połączeniu z tym, że ma tak długi czas przeładowania, nie daje to zbytnio dobrego efektu, bo e, przynajmniej jeżeli nie macie zręcznych rąk, ponieważ walka C Q B, czyli Close Quarter Bat- Quarters Battle, polega na tym, że najczęściej wylewa się mnóstwo przeciwników. Na takim strike zone wylewa się w was mnóstwo przeciwników. E, o, tutaj właśnie położyłem się i wykonałem rozkaz polowy. Pamiętajcie, wykonujcie rozkazy polowe, dostajecie za to squad points oraz paczuszkę pod przyciskiem numer cztery domyślnie. E, I w ten sposób możecie uzyskać kema na mapie Strike Zone chociażby. Anyway, w każdym razie W C Q B, czyli Close Quarter Battles, najczęściej jest tak, że wpada w was bardzo dużo przeciwników. Właśnie na mapie Strike Zone, gdzie M T A R będzie jedną z najbardziej efektywnych pukawek. I wtedy musicie mieć koniecznie zręcz-, zręczne ręce, ponieważ ten czas przeładowania M T A R-a jest, e, ogromny i nie, nie, nie jest to broń, która idealnie nadaje się na te C Q B, chociaż zabija najszybciej do dwunastu metrów. Także ja bym powiedział, że ten M T A R jest taką przeciętną pukaweczką tak naprawdę. No. Eee, taka jest moja opinia o tej broni. Ja będę próbował jeszcze inne pukawki, em, i będę porównywał statystyki różnego rodzaju. Kurczę, nie wiem, na jakim streaku byłem, ale zabiło mnie własne I S U. Czasami tak się zdarza. Także to jest moja opinia na temat M T A R-a. Mam nadzieję, że będzie ona dla was pomocna. E, najwi-, naj-, Jeszcze raz, jeszcze raz powiem o tych, e, wskazówkach, które są najważniejsze. Po pierwsze, koniecznie używajcie zręcznych rąk. Po drugie, gracie M T A R-em tylko i wyłącznie na mapach, gdzie są, e, bardzo bliskie odległości pomiędzy respami, gdzie jest, e, bardzo dużo budynków i trzymajcie się w budowli, ponieważ M T A R zabija najszybciej do dwunastu metrów. To są takie dwie najważniejsze rady dla tej broni. Aha, jeszcze trzecia, używajcie uchwytu, e, który jest, e, bardzo dobry i pomaga wam redukować jedną z największych wad M T A R-a, czyli odrzutu pionowego. A tymczasem mecz już dobiegł końca, będzie mój last killcam, będzie mój killcam z I S U, KOKOSfly YouTube jak panicz. Także mam nadzieję, że podobało się wam to, co tutaj wam przedstawiłem. Dziękuję wam za to, że byliście do końca i do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.